Z ostatniej chwili wielkie potwory atakują miasto.
Nigdy nie pragnęliśmy mieć naszych dziwacznych mocy.
Czy chcielibyście zostać oficjalnymi superbohaterami Charter City?
Czy to w ogóle możliwe być superbohaterem i uczniem?
Mam supermoce, ale spóźniłem się z pracą.
Jesteś ciekawszy niż sądziłam, Jake'u Armstrongu.
Skąd masz tego siniaka?
Jest spoko.
Mam plany wobec Flex Fighterów.
Już wkrótce się poznamy.
Nie jesteśmy już dzieciakami. Musimy dać z siebie wszystko. E, hej, Stretch, jutro mamy szkołę.